Cześć, witajcie na kanale TVP ABC. Dzisiaj poznamy kuleczki, które wchłaniają wodę. Do tego potrzebujemy talerzyk oraz kubeczek z kuleczkami. Kubeczek wody lub pipetę albo strzykawkę.
Strzykawkę. Strzykawkę rób.
Wkładajemy to do wody, a później wsypujemy delikatnie na talerzyk kuleczki.
Czy mogę ja spróbować?
Dajemy kubeczek.
Czy mogę spróbować?
Troszeczkę pipetką. Pipetką robimy coś takiego. Wkładamy do wody, naciskamy i widzicie, woda.
Proszę panią.
Teraz kropelka woda.
Proszę panią.
Coś zadziałało. Popatrzcie, wlejemy tu całą wodę i strzykawką. Teraz troszeczkę więcej wody dodamy.
One rosną, Zuzia. Widzisz to?
Żeby
One rosną.
musimy, żeby
Widać, że te z wodą są większe niż te bez wody.
No.
Widać to?
No a teraz będziemy musieli poznawać, czy to większe, czy mniejsze. Bierzemy
Pipetę.
Pipetkę i dajemy w tą wodę, gdzie są kuleczki.
Pipetka.
Popatrzcie, jak się powiększają.
Super. Zasłaniasz, Zuzia.
Proszę, widzicie?
Dziękujemy bardzo. Czy eksperyment jest udany?
Tak, już udany. Jak widzicie, to w tych kuleczek powstały duże kuleczki.
Super.
Pa, pa. Żegnam się na kanale TVP ABC. Subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia następnego odcinka.